Dzień dobry, FAB News, Fabiola. Witam Was serdecznie. Jak widać nie z Tokio, jestem w prefekturze Yamanashi, u podnóża góry Fuji. Dzisiaj jest 19 września 2020 roku. Natomiast temat dzisiaj jest może mało wesoły, dlatego że chciałam opowiedzieć o swoich przemyśleniach na temat filmu, który zrobił karierę, czy też bardzo okrył się złą sławą na Netflixie. Mam na myśli tutaj film Cuties po angielsku, Mignons po francusku, po polsku Gwiazdeczki. Choć tak naprawdę lepszym tytułem niż Gwiazdeczki są Ślicznotki, tak jak po angielsku czy też francusku. Film wzbudził mnóstwo kontrowersji już samym swoim plakatem przed premierą filmu, która miała miejsce 9 września. Plakat pojawił się w mediach w sierpniu. I wtedy też oczywiście pojawiły się głosy krytyki już na samej bazie tego plakatu. O czym jest film? Ja go dla Was <laughs> obejrzałam, choć powiem, że to nie było proste, dlatego że oglądając ten film, o którym wiele osób mówi, że jest taką soft porno, czyli jest taką miękką pornografią, albo inaczej mówiąc karmą dla pedofilii, to ten film bardzo się niekomfortowo ogląda. Człowiek faktycznie czuje się w pewnym momencie jak pedofil, bo tak bardzo kamera manipuluje tymi obrazami, że trudno poczuć się inaczej. Cuties, czy też Gwiazdeczki, został nakręcony przez reżyser, młodą kobietę 35-letnią, która pochodzi z Senegalu, ale wychowała się w dzielnicy numer 19 w Paryżu i w jakiś sposób jest rozdarta pomiędzy dwoma kulturami i mówi, że o tym też opowiada film. Film jest historią 11-letniej dziewczynki z Senegalu, która nazywa się Ami. I Ami przechodzi taki kryzys, ponieważ jej mama jest bardzo załamana sytuacją, iż ojciec Ami bierze sobie drugą żonę. Jest to rodzina muzułmańska, bardzo konserwatywna, która wychowuje Ami według właśnie takich zasad islamskich, gdzie dziewczynka może wychodzi wcześniej za mąż, ale chodzi o to głównie, że musi być posłuszna mężowi, musi być potulną matką i żoną.
I Ami obserwuje ten kryzys jej matki, która z tym nie za bardzo się zgadza. I też sama ma taki problem, ponieważ próbuje sobie znaleźć przyjaciółki wśród rówieśniczek i trafia na grupę dziewczynek, które są grupą taneczną i przygotowywują się do konkursu tanecznego. No wszystko byłoby bardzo dobrze, gdyby nie to, że ten taniec, który dziewczynki uprawiają, uskuteczniają, jest to tak zwany twerk. Ja powiem szczerze, że nie znałam tego terminu wcześniej. Aha, podobno już wszedł do języka polskiego. Twerk to jest taki wyzywający, erotyczny taniec, w którym kobieta, nie dziecko, <laughs> w taki dosyć obrazowy sposób porusza swoimi częściami ciała, typu pupa, biust, biodra, brzuch. I te ruchy właściwie imitują akt seksualny. I Ami dołącza do tej grupy twerkujących, czy twerkujących po polsku dziewcząt i zaczyna z nimi tańczyć. Cała krytyka filmu sprowadza się do tego, że jest to właściwie film pornograficzny. Dlatego, że są sceny, zaraz Wam to pokażę, w których dziewczynki tańczą wyjątkowo wyzywająco, a kamera, czyli ten ktoś, kto stoi za kamerą, operator, naprowadza ją wciąż na właśnie intymne części ciała dziewczynek, na ich waginy. Pokazuje, jak prawie sobie wkładają ręce do pupy. Oczywiście non-stop mają w wyzywający sposób wkładane palce do buzi. Tak jak zaraz zobaczycie na tym filmiku.
Get in here, smoke with telepathy. And you, all I wanna hear that I'm better than you. Show me what you got, make me feel like confused. Just are coming. Pull up, all my bitches are coming. I know my shit got you on fire. Hey, do you want me to go? You just have to. I can't wait to broke you. Oh, why you mad if you know this is true? Show me what you got, make me. Pull up, pull up, all my bitches are coming. I know my shit got you on fire. Pull up, all my bitches are coming. You don't have the time.
I ktoś nas tu próbuje przekonać, <laughs> że ten film powstał, aby nagłośnić problem hiperseksualizacji dzieci, dziewczynek. Natomiast film przyniósł skutek odwrotny, dlatego że w rzeczywistości sam film właśnie seksualizuje dzieci. Ten film można było zrobić zupełnie inaczej. Można było go zrobić bez pokazywania wyuzdanych tańców jedenastolatek.
Tutaj pojawia się jeszcze taki wątek, że nie tylko to, co nam pokazuje film, jest bardzo kontrowersyjne, ale same aktorki, chociaż portretują jedenastolatki, to najmłodsza z nich, dziewczynka, ma jedynie 12 lat. Dwie starsze, czy też te trzy starsze mają to zaledwie 14 lat, czyli są dziećmi w całym tego słowa znaczeniu. Także tutaj dochodzi nie tylko do, powiedzmy, pokazywania jakichś pedofilskich wręcz aktów, czy też aktów ku uciesze pedofilii. Tutaj także dochodzi do złamania praw dziecka samych aktorek. Reżyser, nie znalazłam za dużo informacji na jej temat, ta 35-letnia Maimouna Doucouré, pochodząca z Senegalu, mówi, że ona bardzo chciała właśnie nagłośnić ten problem molestowania dzieci, czy też uprzedmiotowiania dzieci. Ale jej może pomysł był szczytny, natomiast realizacja jest prosto z piekła rodem. Nie wiem, czy zaproponowano jej jakiś sponsoring za ten film, to znaczy i za to musiała zrobić film tak czy inaczej, czy może ona jest autorką scenariusza, jest reżyserem, ale być może, że operatorzy pochodzą zupełnie skądinąd, nie jest to jakaś jej grupa. Nie znam tych kulisów niestety, natomiast oglądając film odnosi się właśnie takie wrażenie, że może zamysł jej był dobry, natomiast realizacja naprawdę woła o pomstę do nieba tego filmu, a ja naprawdę nie należę do osób pruderyjnych. Na pewno nie. I mam bardzo szerokie granice tolerancji, natomiast ten film jest po prostu, uważam, że jest skandalem. Dlaczego uważam, że film jest skandalem? Ja Was absolutnie nie zachęcam do oglądania tego filmu. Tak jak powiedziałam, ja to zrobiłam na poczet tego programu, bo inaczej nie mogłabym się o nim wypowiedzieć. Zwłaszcza wobec faktu, że cała krytyka, ta właśnie popierająca ten film i w mediach zagranicznych, i w mediach polskich, co Wam zaraz pokażę, skupia się właśnie na dwóch takich faktach. Jeden fakt to jest taki, że plakat był skandalizujący, bo w pierwszym zamyśle plakat Netflixa pokazywał właśnie dziewczynki w tych różnych pozycjach wyuzdanych tańca twerk. A później zmieniono plakat na plakat, który był w oryginale, w francuskim filmie, który pokazuje dziewczynki wracające z zakupów. I to niby jest ten bardzo taki niewinny ich wizerunek, natomiast ja to trochę postrzegam inaczej, bo jak zobaczycie ten plakat, to te dziewczynki wyglądają jak 11-letnie tirówki. Ubrane są bardzo skąpo w takie właśnie topy odsłaniające ich brzuchy. Tutaj mają jakieś biustonosze na to nałożone. Według mnie to nie jest niewinny plakat. No ale jest oczko lepiej niż <laughs> z plakatem, który pierwotnie zrobił Netflix. I tu jest takie moje przemyślenie, że Netflix, nie wiem, czy nie zrobił tego nawet celowo, że na pierwszy ogień wrzucił taki właśnie kontrowersyjny plakat i to wszystko według mnie gdzieś tam się rozeszło po kościach, bo ludzie jeszcze nie widząc filmu, nie mieli jak go zobaczyć, bo premiera miała miejsce dopiero 9 września. Oczywiście ludzie poczuli oburzenie, poczuli wstręt, poczuli złość i sprzeciw wielki. No i wtedy Netflix zdjął ten plakat, bardzo przeprosił za ten plakat i go zamienił na ten plakat, który przed chwilą wspomniałam. Ale tutaj nie chodzi wcale o plakat, bo ten plakat to jest tylko zajawka tego, co zobaczymy w środku filmu. A w środku filmu zobaczymy kilka scen właśnie tego tańca, który wprawia naprawdę w ogromne zakłopotanie i budzi niesmak. Jeżeli ktoś nie czuje niesmaku i zakłopotania, to proszę się nie obrazić, ale ma albo jakieś pedofilskie skłonności, albo ma jakieś dewiacje. Bo dla normalnego człowieka jest rzeczą nie do pomyślenia, żeby spokojnie oglądać ten film. I ja Wam powiem o kilku takich scenach, które mnie najbardziej zaszokowały w filmie, oprócz oczywiście momentów tańca, na którym też się skupia, jeżeli w ogóle jakaś tam krytyka. Ale tam są jeszcze takie sceny, kiedy dziewczynki są w parku. Jedna z nich znajduje zużytą prezerwatywę. Oczywiście ogląda ją, kamera ją nam pokazuje, wiemy wszyscy, że to jest to zużyty kondom. I ona bierze go do buzi i zaczyna go nadmuchiwać. Tak jakby 11-latka, co mnie dziwi, nie wiedziała, co to jest, bo to akurat nie jako dzieci niestety wszyscy chyba znajdowaliśmy gdzieś tam na podwórkach czy w parkach. Ja pamiętam, a moje dzieciństwo miało miejsce dobre kilkadziesiąt lat temu. I zaczyna dmuchać to. I to dla mnie trwa zdecydowanie za długo. W ogóle to jest to niepotrzebna scena, totalnie niczego nie wnosząca do tego filmu, gdyby on rzeczywiście miał uczciwe zamiary. No i te dziewczynki odkrywają inne, ach, mówią, co ty robisz, wiesz, dostaniesz AIDS, HIV i Bóg wie co jeszcze. I biorą ją do domu i tam gąbką, mydłem szorują jej język i buzię wewnątrz.
Druga scena, która no taka jest, że się włos jeży <laughs> na głowie, to jest scena, kiedy dziewczynki sobie wchodzą od tyłu bez biletu do salonu gier jakichś laserowych. No i tam je łapie ochrona. Łapie ich ochrona, dwóch mężczyzn w średnim wieku. I w tym momencie jedna z tych dziewczynek znajduje wiadomość na swoim telefonie, że dziewczynki zakwalifikowały się do konkursu tanecznego. I one zaczynają skakać, krzyczeć, jak to nastolatki. No i ci panowie nie wiedzą, co się dzieje, więc dziewczynki wyjaśniają, że właśnie wygrały konkurs. Oczywiście ochroniarze nie są przekonani. Jakby to było ważne teraz akurat, nie? Czy one wygrały konkurs, czy nie. No i dziewczynki zaczynają tańczyć wyzywająco przed tymi ochroniarzami, żeby ich przekonać. W sposób, w jaki jeden z nich się na nie patrzy, no wygląda naprawdę jak jakiś obrzydliwy, podstarzały pedofil. Jest to tak niesmaczny widok. To jest ta druga scena, która według mnie budzi grozę. Jeszcze jest taka scena, kiedy ta tytułowa bohaterka Ami, kiedy jej matki kuzyn odkrywa, iż ona mu wykradła telefon, to dziewczynka chce, żeby on jej ten telefon zostawił. I najpierw się zaczyna rozbierać, tak jakby chciała mu się oddać. I jest tam taka krótka jakby przerwa, bo nie wiem jeszcze, jak się zachowa ten wujek, więc myślę, że to jest cudowna też pożywka dla pedofila. No ale wujek się oburza, krzyczy na dziewczynkę, krzyczy na Ami, Ami zamyka się w toalecie i robi sobie zdjęcie tym telefonem komórkowym swojej waginy i puszcza ją online w eter. Także to jest kolejna scena. Jest też scena, gdzie dziewczynki oglądają porno. Oczywiście my nie wiemy, jakie one porno oglądają, ale one się tam śmieją, chichoczą, są bardzo zadowolone. To też jest jakaś sugestia, że jedenastolatki bardzo lubią oglądać porno i to na nie nie działa. A tutaj ja mam takie swoje dosyć bolesne wspomnienie z dzieciństwa. Przy tej okazji zdecydowałam się o nie opowiedzieć. Właśnie chyba też miałam 11 czy 12 lat i tak jak po szkole zwykłyśmy robić z koleżankami, poszłyśmy do jednej z koleżanek. Okazało się, że jej ojciec miał cały plik zdjęć pornograficznych. I ona nam je pokazała. Pamiętam, że na mnie i na mojej koleżance siedzącej obok mnie wywołało to tak straszne wrażenie. Nie byłyśmy w stanie tego oglądać. To było coś najbardziej potwornego, co ja do tej pory widziałam w życiu. Ja nie wiem, czy jeszcze jakikolwiek coś, co zobaczyłam w życiu, zrobiło na mnie bardziej takie wrażenie, nawet w dorosłym życiu, jak te zdjęcia. I powiedziałyśmy, że nie możemy tych zdjęć oglądać. Ta koleżanka, której tato właśnie trzymał te zdjęcia w domu, zaczęła za nami biegać z tymi zdjęciami i tak nam je pokazywać przed oczami, tak na siłę, że mamy je zobaczyć, zobaczyć.
I powiem szczerze, że to miało bardzo duży wpływ na mnie jako dziewczynkę i na stosunek do mężczyzn przez wiele, wiele lat. Nie chcę tu się wdawać w szczegóły, bo są zbyt intymne, ale ja wiem, że w moim życiu to miało ogromny jakiś wpływ na mnie. I nie wierzę, że dziewczynki jedenastolatki, może czasy się zmieniły, ale tak z taką, prawda, swobodą i radością są w stanie oglądać takie zdjęcia, bo dla normalnej jedenastolatki to jest po prostu, uważam, coś bardzo obrzydliwego. Także reasumując, to w ogóle było niepotrzebne, te sceny. Mówię, dla mnie jest niepokojący sposób, w jaki ten film jest kamerowany, w jaki sposób jest kadrowany, bo być może artystka, reżyser miała dobre intencje, ale być może jest to ingerencja jakichś osób trzecich w ten film. Natomiast wracając do tego plakatu, tak jak mówię, że ten plakat to jest nic w porównaniu z tym, co zobaczymy na filmie, to tak jak mówię, część właśnie się tej całej fali oburzenia właśnie rozbiło o ten plakat, bo tak to Netflix przekręcił i pokażę Wam zaraz, że tak samo przekręcają to media, nawet polskie. Bo polskie media praktycznie nie krytykują tego filmu. Jedynie co zauważyłam, to są neutralne opisy. Na przykład dosyć neutralnie opisuje ten film Interia, portal Interia. TVP1, ale też nie do końca. Natomiast Gazeta Wyborcza, Kobieta Onet, Na temat są zdecydowanie obrońcami tego filmu, który ja uważam, że bez dwóch zdań promuje pedofilię. I tutaj chcę Wam podać kilka takich przykładów, właśnie jak prasa pisze o filmie Gwiazdeczki. Na początku podam przykłady z prasy anglojęzycznej, a następnie z polskiej. Tu mamy The Guardian i The Guardian twierdzi, że Cuties to jest bardzo kontrowersyjny film, który jest niezrozumiały. Czyli myśmy go nie zrozumieli, bo doszło do nieporozumienia. I pisze tak, że jest bardzo dużo brzydkiego i obraźliwego ataku w mediach społecznościowych, który jest zdominowany przez złośliwych trolli, którzy nawet nie widzieli filmu, a już właśnie skaczą do konkluzji i wykorzystują szansę ukarania osób, które są związane z Netflixem, tak jak małżeństwo Obamów. Tutaj bardzo szokująco pisze o gwiazdeczkach Rolling Stone. Mówi, że Cuties to jest film o dojrzewaniu złapany w wojnach kulturowych.
Następnie Washington Post pisze, że nie mamy się oburzać na gwiazdeczki, bo Ameryka kocha eksploatację czarnych ciał. I tutaj jest to jakiś kompletny bełkot, bo <laughs> tutaj jakby nawiązują do sprawy czarnoskórych kobiet, które są dyskryminowane, a film zupełnie nie ma z tym nic wspólnego. No i na przykład Wyborcza.pl. W ogóle zobaczcie, jakim zdjęciem się posługuje Wyborcza, kiedy właśnie dziewczynki mają palce w buziach, takie bardzo prowokacyjne gesty. I Wyborcza twierdzi, że jeszcze przed premierą Gwiazdeczek portale internetowe i media społecznościowe wrzały z oburzenia. Reżyserce grożono śmiercią. Trudno o bardziej idiotyczne nieporozumienie. No ja myślę, że też redaktorzy Gazety Wyborczej chyba nie widzieli tego filmu, albo takim zdjęciem się też posługuje jak przed chwilą i to jest też normalne. No tak, i tutaj następnie jest też powiedziane, że paradoksalnie krytykuje film seksualizację dzieci, przynajmniej możemy przeczytać w recenzjach. Bardzo pozytywne właśnie były też recenzje w Tomatoes, 82% pozytywnych ocen było. No i częściowe oburzenie wynika również z faktu, że nie oszczędza przy tym reżyser widzów. Oglądając tańczące bohaterki trudno nie poczuć się niekomfortowo. Ale oczywiste jest, że ten dyskomfort jest celowym zabiegiem reżyserki. Czyli mamy się czuć dyskomfortowo, oglądając pedofilską pornografię. Tutaj jeszcze inne dziennikarki próbują tłumaczyć reżyser, mówiąc, że ona pokazuje właśnie taką nastolatkę, jakby, która jest pomiędzy dwoma kulturami i każda z tych kultur opresyjnie narzuca określone zupełnie skrajne postawy, czyli że taka dziewczynka ma do wyboru albo zostać posłuszną żoną muzułmanina, no albo jakąś rozpustnicą. No ale już sam siebie przeszedł portal Noise, który <laughs> napisał, jeżeli widzisz porno w gwiazdeczkach, to ty masz problem, a nie Netflix. No mamy problem, Netflix nie ma problemu z pedofilią, my go mamy. Tak, panie redaktorze czy pani redaktor, zgoda. To jest nasz problem, ponieważ my nie zgodzimy się na seksualizację dzieci, na pedofilię, a Netflix, jak pokazał, ma tylko problem z plakatem. Tak w ogóle seksualizacja dzieci w filmach do tej pory też miała miejsce. Było to pokazywane bardziej delikatnie. No nie powiem o Lolicie Nabokowa. Aktorka miała w chwili kręcenia filmu 14 lat, ale no nasz czołowy pedofil Hollywood, Woody Allen, który się ożenił z własną córką, którą zaadoptował razem z Mią Farrow. On nakręcił film Manhattan i w Manhattanie on też ma związek z 16-letnią dziewczyną, graną przez Mariel Hemingway, czyli wnuczką Ernesta Hemingwaya. Także Woody Allen za bardzo się nie krył chyba ze swoimi <laughs> sentymentami do nieletnich. Tak samo Leon Zawodowiec. Może na planie Leon Zawodowiec nie ma jakichś ewidentnych scen, gdzie jest jakby seksualizowana dziewczynka grająca, którą rolę gra Natalie Portman. Natomiast Natalie Portman, która grała tą dziewczynkę w Leonie Zawodowcu, przyznała, że zdjęcia, jakie jej robiono do tego filmu, sprawiały to, że ona czuła się bardzo niekomfortowo. Ona twierdzi, że sposób, w jaki robiono zdjęcia, był tendencyjny i obleśny, żeby właśnie pokazać jakieś seksualne aspekty jej jako dojrzewającej nastolatki. I ona z tym się bardzo źle czuła. Natomiast ten film no, jest już kropką nad i. I ja też myślę, że ten film jest dowodem na to, jak bardzo elity się obnażają. Zmieniono plakat, filmu nie zdjęto. Na YouTubie pod trailerem, pod zwiastunem tego filmu można zobaczyć, że jest około 55 tysięcy łapek w górę versus 2 miliony łapek w dół. Także ludzie wiedzą, co się dzieje. Ludzie są temu przeciwni. Ludzie nie kupują tej oficjalnej wersji zapodawanej przez media. Media, które, tak jak powiedziałam, odwracają kota ogonem, robią z tata wariata. Media nam wmawiają, że to jest film o dojrzewaniu. <laughs> Natomiast jest to film, który, tak jak wielokrotnie podkreślam, który przekracza wszelkie granice i nie ma nic wspólnego z dojrzewaniem. Która dojrzewająca nastolatka marzy o tym, żeby tańczyć na rurze w klubie Go-Go albo podniecać podstarzałych pedofilów. Także jest to ewidentna manipulacja mediów, ewidentną manipulacją jest ten plakat, który miał właśnie rozładować to oburzenie społeczne, a później już oczywiście wszystko się gdzieś tam prawda, rozmyło. Podobnież ponad 600 tysięcy ludzi zrezygnowało z subskrypcji na Netflixie i te liczby stale rosną. Także no, Netflix za to zapłaci, ale być może to był jakiś eksperyment znowu społeczny, żeby zobaczyć, jak ludzie będą na to reagować. I takie powolne nasze przesuwanie granic W stosunku do tego, jak można seksualizować dziecko, jak bardzo będziemy w stanie zaakceptować pedofilię. Ja myślę, że jeżeli nie byłoby tych 2 milionów osób, czy też tak naprawdę chyba wszyscy, którzy obejrzeli ten film i są zdrowi na ciele i umyśle, zwłaszcza na umyśle, to nikt z tych osób nie uważa tego filmu za normalny. Bo tak się po prostu nie da. I tak na koniec, to dobrze, że pojawił się ten film, dlatego że to jest kolejny krok do naszego przebudzenia. Patrząc po media głównego nurtów, patrząc, które portale jak zareagowały, myślę, że nie mamy już żadnych wątpliwości. To do tej pory, co nam mówiono, że Pizzagate oraz cała sprawa dotycząca pedofilii to jest wymysłem teoretyków spiskowych, wyznawców QAnona, to mogło sprawiać, że jeszcze niektórzy z nas mogli mieć jakieś wątpliwości, bo tak naprawdę no, nikt tą Hillary za rękę nie złapał. Nawet Comet Cafe też nie mamy dowodów. Mainstream mówi, że tam nie ma piwnicy, w piwnicy, w której rzekomo właśnie dochodziło do różnych aktów brutalizacji dzieci i gwałtów. Ale tutaj mamy już naprawdę czarno na białym. Mamy czarno na białym, kiedy Gazeta Wyborcza broni takiej produkcji. I wszyscy nam zarzucają, że ten, kto, tak jak ja, krytycznie odnosi się do tego filmu, to go nie widział. A ja powiem inaczej. To osoby, które go bronią, go chyba nie widziały. Bo jeżeli go widziały, to są po prostu dewiantami. Jeżeli tak nadal mówią, że to jest to niewinny film. Serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję bardzo i do następnego odcinka.